Chyba zauważyliście, że bardzo popularny stał się temat wychodzenia z Matrixa, uwolnienie się z koła reinkarnacji. Czy wy naprawdę sądzicie, że do tego wystarczy wiedza z internetu i własne chęci? Spójrzcie, dlatego tu jesteśmy. Ziemia jest planetą czyśćcową, na którą trafiają zesłańcy z całego wszechświata, w których zostało plus minus 30% światła. To przestrzeń, gdzie wibracyjnie do niej pasowałeś. Wibracja to właśnie ona jest podstawą naszego istnienia i decyduje o wszystkim. Pamiętajcie, że wysoką wibracją nie jest słuchanie muzyki i odcinanie się od innych. Wysoką wibracją jesteś ty i to ty, czym jesteś w środku. Jeśli kłamiesz, manipulujesz, nie jesteś szczery, masz w sobie niechęć do innych, choćby tylko ciupinkę do jednej osoby, to umniejszasz sobie i innym. Choćby to były przelotne myśli, emocje. Jeśli interesuje Cię tylko i wyłącznie Twój nos i tyłek, jesteś wibracją braku miłości, braku akceptacji, braku odpowiedzialności, rozumienia, troski, opieki, współistnienia, współodczuwania. Zauważ, że nawet nie kochasz siebie, nie wiesz, co to znaczy wybaczyć sobie i innym. Tego jest naprawdę sporo. I uwierz, nic, absolutnie nic nie znaczy to, ile książek o duszach przeczytałeś, ile razy medytujesz i na ilu oczyszczaniach energetycznych byłeś. To jest pic na wodę dla lewaków, którym wystarczy powiedzieć, że ktoś coś za nich zrobi. Jesteś w ego i już z wolna przechodzisz na stronę sił przeciwnych ewolucji twojego ducha. Sił znacznie potężniejszych od ciebie. One potrzebują młodych adeptów egoizmu, dlatego wibracyjnie już teraz tam pasujesz. Przejdziesz do Kamlaru, do miasta sił ciemności. Tam siły wyższe za to, co zrobiłeś, za życia, pokażą ci i przeszkolą cię, ustawią w szeregu z bliźniaczymi płomieniami. Splączą energetycznie na poziomie emocji, potrzeb i będą wysyłać na takie planety jak ta w charakterze statysty potwierdzającego istnienie pewnych prawd potrzebnych do kształtowania rzeczywistości w prawie totalnego podporządkowania. Znowu będziesz akceptować system, słuchać nauczycieli duchowych, których rolą jest łechtać wygłodniałe ego. Będziesz znów mówić innym o boskości, o tym, jak Stwórca kocha swoje dzieci i pozwala na wszystko dla ich najwyższego dobra. Znowu będziesz płacić za odczyty z matrycy, wyglądy do Akaszy, będziesz robić regresingi i szukać wyjścia z kolejnego padołu łez. Pamiętaj, nie wychodzisz z Matrixa, tylko w nim zapuszczasz korzenie. Myślicie, że rozwój duchowy to tylko zdobywanie wiedzy? W 90% serwowana jest z rąk sił przeciwnych. Podkreślam jeszcze raz, z rąk sił przeciwnych twojemu wzrostowi. Rozwój to jest przywracanie mocy ducha i wprowadzanie zmian tu za życia. To stawanie się niewzruszoną potęgą, której imię pamiętają kolejni, choć minęły tysiąclecia. Jezus był przeciwwagą dla sił ciemności. On jeden dokonał zmian w przestrzeni DNA energetycznej.